Podcast literacki Big Book Cafe.
Książka w 5 pytań i 5 minut.
Podcast literacki Big Book Cafe to najkrótsze i najbardziej osobiste recenzje książek.
Co 2 tygodnie rozmawiamy o jednej.
Pytamy wprost, a odpowiadamy szybko i szczerze.
I szczerze. Odcinek drugi. Witajcie w drugim odcinku podcastu Książka w 5 minut i 5 pytań. Dziś o głośnej książce Normalni ludzie Sally Rooney opowie Paulina Wilk, która współtworzy Big Book Cafe i zwykle czyta literaturę non-fiction, a wyłącznie przed południem.
A pytania zada Anna Król, która o normalnych ludziach co prawda dużo słyszała, ale książki jeszcze nie zna.
No i za chwilę zaczynamy. Paula, skup się. Zgodnie z zasadą naszego podcastu na każdą odpowiedź masz tylko 1 minutę. Gotowa?
Gotowa.
To zaczynamy. Normalni ludzie to... 3 kropki. Jak byś streściła tę książkę w 3 zdaniach?
Normalni ludzie to jest opowieść o dwojgu młodych ludzi, którzy próbują się do siebie zbliżyć, próbują poznać samych siebie i siebie nawzajem i mają z tym całą masę problemu. Na początku są zupełnie nieświadomi samych siebie i swojej relacji, i tego, co się z nimi dzieje i na naszych oczach nabierają pewnego kształtu życiowego. Stają się bardziej dojrzałą formą samych siebie. To jest książka o próbie miłości. To jest też książka o współczesności i o tym, jak trudno nam jest się połączyć i żyć w trybie ciągłym, a nie migawkowym. Przynajmniej dla mnie o tym jest ta książka.
Czy Normalni ludzie to powieść pokoleniowa? Co mówi o milenialsach?
Słyszałam tą teorię, że to jest portret pokolenia. Ja bym nie szła tak daleko. To znaczy nie wydaje mi się, żeby to było zamierzenie autorki, ale rzeczywiście pokazuje ona ludzi tego najmłodszego pokolenia, którzy borykają się na pewno z takim światem, w którym wizerunek jest potwornie ważny i troska o niego naprawdę potrafi zatrzymać przed wyrażeniem uczuć. Na pewno jest to też opowieść o migawkowości życia, o tym, że bardzo trudno jest czuć, że biografia, moje życie, moja historia jest taką linią, która się po prostu jakoś toczy. Ta książka jest napisana sekwencjami, takimi fragmentami, czymś w rodzaju scen filmowych, czyli jest jakby cięta na takie migawki, które wydaje mi się, że świadczą właśnie o jakiejś fragmentaryzacji życia i że to pewnie jest doświadczenie pokolenia, że trochę zamykamy swoje życie w takim zdjęciu z Instagramu. Nie wiadomo, co było przed, co było po. I na pewno mówi ta książka wiele o powszechnych lękach, słabościach i kruchości, a jednocześnie o tym uniwersalnym marzeniu, żeby być normalnym człowiekiem i że normalność jest gdzie indziej.
Autorkę Normalnych Ludzi, Sally Rooney, media nazwały już m.in. Jane Austen prekariatu. Czy ty się zgadzasz z takim określeniem?
Właściwie dlaczego nie? To jest opowieść, jak powiedziałam, o próbie miłości, bo nie jestem pewna, na ile to uczucie się udaje, ale na pewno jest to opowieść o dwojgu ludzi, którzy pochodzą z dwóch różnych klas społecznych. Ta dziewczyna jest bardzo zamożna, a ten chłopak jest synem sprzątaczki w domu tej dziewczyny, więc różnica jest diametralna i ma znaczenie. Chociaż dowiadujemy się w trakcie tej historii, że najważniejszych rzeczy w życiu nie można kupić. Mamy do czynienia z dwojgiem ludzi ogromnie utalentowanych, których bardzo wiele łączy, ale ta rzeczywistość finansowa, niepewna, fragmentaryzowana i rwana na pewno jest jakąś istotną zmienną i stanowi dla nich także barierę w zbliżeniu się, w takiej próbie odsłonięcia, obnażenia się. To zbliżenie jest ogromnym ryzykiem i tak samo jak w Dumie i Uprzedzeniu dochodzi do bardzo wielu pomyłek, niezrozumienia wzajemnego, które tych ludzi oddala, zamiast ułatwiać kochanie się.
Kiedy opowiadasz o różnicach finansowych, mam wrażenie, że streszczasz love story XXI wieku. Czy zatem można powiedzieć, że jest to kolejna książka o miłości?
Myślę, że jest to w każdym razie dla mnie przede wszystkim książka o lęku przed miłością. Tak naprawdę o tym, jak bardzo żyjemy w swoich pudełkach, często nieświadomi swoich uczuć, niezdolni, żeby je w ogóle nazwać i trzeba naprawdę sporego wysiłku, a czasami załamania jakiegoś życiowego, potężnego krachu, żeby móc rozpoznać samego siebie i z tych rozbitych części w ogóle ułożyć jakiś portret własny i użyć słowa kocham cię akurat w przypadku tych bohaterów i tej opowieści w bardzo takim niepozornym, wydawałoby się, momencie, bardzo późno, dużo później niż ta miłość się zmaterializowała, była już faktem i prawdą emocjonalną. Więc przede wszystkim powiedziałabym, że to jest chyba książka o tym, jak trudno się kochać, ale też o tym, jak bardzo w tych niesprzyjających współczesnych okolicznościach miłość jest możliwa i właściwie wyraźnie w tej książce triumfuje.
Media, opisując język autorki Normalnych Ludzi, zwracają uwagę na to, że udało jej się odnaleźć klucz do opisywania relacji ludzi urodzonych już w XXI wieku. Czy ty uważasz, że pisząc Normalnych Ludzi udało się opowiedzieć jej coś zupełnie nowego o miłości, czego wcześniej w literaturze nie było?
Wydaje mi się, że wszyscy pisarze piszą cały czas tę samą opowieść i w tym sensie nie. Natomiast to, co zrobiło na mnie dobre wrażenie w tej książce, to był taki niesłychanie precyzyjny, wręcz wypreparowany, prosty język, który właściwie trochę tak jak w scenach filmowych pokazuje nam tych bohaterów w bardzo prostych ujęciach. Myślę, że to kosztowało dużo pracy, żeby tak to napisać. Język jest bardzo precyzyjny, bardzo zredukowany i powoduje ogromne emocje w czytającym. One nie są w słowach, one są w tym, co te słowa z nami robią. Więc powiedziałabym raczej, że jest to bardzo współczesny, w jakimś sensie adekwatny do tej nowomedialnej i szybkiej rzeczywistości język opowiadania o miłości, bo miłość jest ta sama, no i na szczęście wygrywa.
Bardzo dziękuję za udział w drugim odcinku naszego podcastu. Książkę przeczytam.
To wszystko na dziś. W następnym odcinku Julia Rzemek, legendarna księgarka Big Book Cafe, opowie o książce Asteroid i Półkotapczan, a pytania będzie zadawał Bartosz Kamiński. Do usłyszenia. Więcej o książkach opowiemy Wam osobiście, jeśli odwiedzicie Big Book Cafe, czyli księgarnię, kawiarnię i Centrum Wydarzeń Literackich.
Wejdźcie na bigbookcafe.pl lub odwiedźcie nasz profil na Facebooku.
Big Book Cafe.
Czytam, żyję.
Gadam.